Witajcie, moi drodzy, na kanale Crypto Stasiak. W dzisiejszym odcinku bardzo ciekawa rzecz, czyli mój Trading Hub, z którego korzystam na co dzień, z którego wy, mam nadzieję, również korzystacie, czyli wszystko, co się dowiecie o moim Discordzie, ale to nie jest tylko Discord, ponieważ jest to miejsce, bez którego moim zdaniem ciężko zaczynać swoją przygodę, dlatego że gdybym ja miał takie narzędzia na początku swojej przygody, a uczyłem się niestety sam, no to byłoby mi dużo, dużo prościej. Także w tym odcinku przelecę wszystko od A do Z, czego możecie się spodziewać po tym Trading Hubie, co możecie otrzymać, jak to wszystko wygląda i jak realnie to może wspomóc po prostu wasze wyniki finansowe. Także nie jest to tylko i wyłącznie odcinek przeznaczony dla początkujących, ale również dla zaawansowanych, bo takie też miejsca na tym serwerze się znajdują dla naprawdę mocno zaawansowanych ludzi siedzących lata na rynku. Także nie przedłużając, zaczynajmy odcinek, moi drodzy. Moi drodzy, zacznijmy może od tego, że oczywiście na Discorda każdy może dołączyć. Discord jest w 100% darmowy, nie jest wymagane żadne tam dodatkowe rzeczy, po prostu klikacie, wchodzicie, dołączacie, rejestrujecie się, czyli po prostu robicie weryfikację i już macie wszystko. Przejdźmy sobie od początku, od takich rzeczy najważniejszych do tych mniej ważnych, ale uważam, że i tak całość powinniście oglądać, żeby sprawnie się po tym Discordzie przemieszczać. Więc mamy sekcję live. Moi drodzy, to jest bardzo ważna sekcja, dlatego że w sekcji live mamy live stream podium, które raz w tygodniu w czwartki o godzinie 20 prowadzę godzinnego live'a o rynku. Raz jest bardziej amatorski, raz jest dużo bardziej zaawansowany. Robimy tam sobie odpowiedzi na Q&A, które tutaj sobie wpisujecie. W tym momencie jest ich mało, bo wczoraj zrobiłem live'a, więc pojawiły się po prostu gdzieś tam, zostały jakieś pytania, na które nie starczyło nam czasu, więc tutaj wpisujecie sobie pytania, jakie tylko chcecie. Mogą to być pytania dotyczące rynku, pytania dotyczące jakichś indykatorów, pytania dotyczące psychologii, co tam wam się żywnie podoba, to możecie zadawać pytania, ja na wszystkie staram się odpowiedzieć raz w tygodniu. Także to jest ta sekcja, potem mamy live Discord. Tutaj macie bardzo dużo kontentu, czyli wszystkie live'y, które były do tej pory u mnie na Discordzie, których nie znajdziecie na YouTubie. Więc tutaj jest bardzo dużo dodatkowej wiedzy, którą naprawdę warto oglądać, szczególnie gdzieś tam jak się zaczyna z krypto, z tradingiem, no to to jest kanał, który jest must have do oglądnięcia. No i oczywiście livestream, czyli takie miejsce, które zaczynamy tutaj sobie live streamy właśnie raz w tygodniu w czwartki. Następnym ważnym miejscem, moi drodzy, jest coś takiego jak CST strefa, czyli to jest moja po prostu strefa Kryptostasiaka, która jest poza resztą kanałów. Tutaj macie coś takiego jak Stasiak Analizy i tutaj staram się Wam dosyć często wrzucać analizy z Hyblocka. Oczywiście analizy są w 100% robione przeze mnie, ja na rynku siedzę ponad 5 lat. 1/3 tak naprawdę moich zysków miesięcznych to jest trading, więc z niego żyję. I tutaj macie analizy Hyblocka, analizy, które ja wrzucam, czyli wrzucam po prostu analizę, którą sam rozrysowuję z moim podejściem, z moim tłumaczeniem do tego, jak będzie wyglądała sytuacja. Możecie sobie to przelecieć, tutaj tego kontentu naprawdę jest bardzo, bardzo również dużo, bardzo dużo opisanych analiz, więc możecie też sprawdzić, jak te analizy się sprawdziły, a sprawdzalność jest naprawdę wysoka. Oczywiście każda analizę ja osobiście rozgrywam, macie również to potwierdzane na Discordzie, w jaki sposób poprowadziłem pozycję przy analizie, którą Wam przekazałem. Bardzo ważna rzecz, kanał ogłoszenia, moi drodzy, tutaj macie wszystkie ogłoszenia, które są wrzucane na serwer, czyli ogłoszenia dotyczące aktualizacji narzędzi, ogłoszenia dotyczące rekrutacji na analityków czy traderów, czy jakiekolwiek inne ogłoszenia, które są dosyć ważne na serwerze, więc również ten kanał powinniście zaobserwować. No i oczywiście kanał ankiety. Tutaj robimy sobie ankiety dotyczące sentymentu na rynku, dotyczące tego, co byście chcieli lub czego byście nie chcieli na serwerze. Także staram się cały czas to update'ować, układać serwer stricte tak, żebyście mieli jak najwięcej z niego korzyści, żebyście mogli jak najbardziej skorzystać, ponieważ uważam, że jeżeli ja sobie siedzę i tak codziennie na rynku, traduję oprócz firm, które posiadam, biznesów, cały czas ten rynek gdzieś jest moją ogromną pasją, to czemu ktoś inny ma z tego nie skorzystać? Nie zabiera mi to tak naprawdę dużo czasu, żeby wam tą wiedzę jakoś bardzo przekazywać. Mamy też mega zajebistych moderatorów, którzy to wszystko wspomagają, więc tutaj na tych ankietach po prostu też decydujecie o tym, co będzie działo się na Discordzie. Jeżeli chcecie wspomóc Discorda, jest to zupełnie rzecz odrębna, to nie jest wymagane. Możecie dowolnie wspomóc serwer, społeczność, czyli po prostu zarejestrować się z linku afiliacyjnego z Bybitem, z którym jestem ambasadorem i gdzieś tam pieniążki, które wpadają z takiej afiliacji, są przeznaczane na nagrody, na powiększanie narzędzi na serwerze, czyli na zwiększanie tej funkcjonalności, która jest po prostu dla Was, jest to takie dobrowolne odwdzięczenie się. Nie musicie tego robić, możecie, nie jest to wymagane. Jeżeli ktoś tego nie zrobi, bo nie może lub nie chce, nie będzie gorzej traktowany, jest tak samo równy jak wszyscy uczestnicy i tak samo zasługuje na wiedzę, taką jaką każdy powinien otrzymać. Więc tutaj w tej rejestracji czy giveawayach macie możliwość zarejestrowania się, ale oczywiście również dostajecie z tego tytułu dodatki, ponieważ jeżeli się zarejestrujecie, macie możliwość otrzymania od giełdy dodatkowych pieniędzy na start, czy jak zrobicie duże depozyty lub mniejsze, zależy ile tam macie pieniędzy, to też dostajecie dodatkowo fajną, fajną naprawdę kasę, także Bybit też w jakimś tam stopniu marketingowo się rozwija i wspomaga ludzi, którzy się rejestrują, żeby coś tam dodatkowo po prostu mieli, więc możecie sobie tu wejść, poczytać, jakie są aktualnie po prostu te promki. I teraz, moi drodzy, przejdźmy sobie może do mięsa, tych najważniejszych rzeczy, a potem przelecimy mniej ważne kanały. Mianowicie, jak sobie wejdziecie tutaj troszeczkę niżej w taką zakładkę CST narzędzia, to macie narzędzia, które dla Was wykupiłem, których możecie korzystać w 100% za darmo. Czyli na przykład macie heatmapy z Hyblocka, poziomy liquid levelsy z Hyblocka i tutaj możecie z tego korzystać dowolnie, czyli tak jakbyście mieli tego Hyblocka wykupionego, ponieważ nie musicie prosić moderacji, żeby coś wam wysłała i czekać, aż to zrobią, czy mają czas, czy nie, tylko sami możecie z tego korzystać. Jak jesteście na heatmapie, wystarczy, że wpiszecie sobie slash heatmaps df, wpiszecie sobie timeframe czasowy, czyli na przykład 7 dni. Tutaj oczywiście macie te wszystkie timeframe'y podane, więc wybieracie sobie, który wam się podoba, dajecie sobie 7 dni, klikacie Enter i automatycznie wyskakuje wam mapa płynności na Hyblocku 7-dniowym. Tutaj oczywiście chwilkę musicie poczekać, to się musi wszystko wgrać. Nie trwa to długo, jak widzicie, na żywo możecie zobaczyć, jak to jest długi okres czasu. Myślę, że nikomu nie zrobi to problemu, że poczeka te kilka, kilkanaście sekund na to, żeby ta mapa mu weszła. I oto wchodzi mapa, którą możecie sobie kliknąć, ona się powiększy. Oczywiście możecie też otworzyć w przeglądarce, więc wtedy będziecie mieli w dużo większej rozdzielczości, dużo bardziej widoczne. Tak samo jest na Liquid Levels. W momencie, w którym klikniecie sobie slasha, dacie sobie Liquid Level, piszecie sobie coin, na przykład Fantom. Wpisujecie FT, wyskakuje Fantom, klikacie Enter i również, o, tu akurat ktoś wpisał, więc Fantom jeszcze nie wymaga aktualizacji, bo było to robione dosłownie kilkanaście minut temu. Ale spróbujmy sobie może z jakimś innym tokenem, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Liquid Level, nie wiem, Arbitrum, przykładowo, bo tutaj oczywiście ta lista też Wam wyskoczy. Więc wpisujecie, klikacie i pokazuje Wam się mapa likwidacji również po kilkunastu sekundach do tokena, który chcecie sobie zobaczyć. I moi drodzy, wyskakuje Wam Liquidation Levels dla tokenu ARB. Oczywiście również możecie to otworzyć w przeglądarce dla lepszej po prostu rozdzielczości. Oczywiście dodatkowo macie tutaj instrukcję, jak to działa, z przedstawioną tą rzeczą, którą Wam pokazałem, więc jeżeli nie oglądniecie, no to tutaj również macie instrukcję. No i oczywiście Market Cipher, czyli narzędzie bardzo fajne, bardzo fajny indykator. Macie tu wszystkie opisane elementy, które są w Market Cipherze, jak działają, klikacie sobie, czytacie, co oznacza dany wskaźnik na Market Cipherze. To jest również płatny indykator, który jest bardzo, bardzo fajnym, dobrym indykatorem, ale uwaga, możecie również korzystać z niego w 100% sami, ponieważ jak wejdziecie sobie na kanał głosowy Market Cipher, dołączycie do niego, Prawda? Włączacie sobie tego Stasiu MC, obejrzyj stream i macie cały czas na żywo puszczonego Market Ciphera akurat tutaj na Bitcoinie i te timeframe'y, które tutaj macie, automatycznie również co jakiś czas się zmieniają, tak żebyście mieli ogląd na sytuację jak najlepszy do tego, żebyście mogli sobie z niego ewentualnie potradować. Oczywiście jak sobie wejdziecie w Market Ciphera, możecie również prosić o wykresy altcoinów, o które prosicie w różnych timeframe'ach po prostu, czyli to, czego głównie potrzebujecie. Teraz następna bardzo ważna rzecz, z której warto, żebyście sobie korzystali, to jak wejdziecie sobie w wiadomości, to macie bardzo ważne elementy, takie jak newsy, tutaj automatycznie są wrzucane też te najważniejsze po prostu, które warto, żebyście wiedzieli w danym momencie. Jak wejdziecie sobie na coś takiego jak Fear and Greed Index, stworzyłem takiego bota, który pokazuje Wam wszystkie najważniejsze elementy z rynku, z danego dnia, z danego dnia po prostu na Bitcoinie. Czyli tu macie Fear and Greed Index, macie Basic Sentiment, jaki jest na Bitcoinie na 15-minutówce. Macie Advanced Sentiment Metrics, czyli możecie zobaczyć te bardziej zaawansowane metryki, jeżeli chodzi o sentiment. Możecie sobie zobaczyć również Stock Market Sentiment, jaki jest, czyli do rynku tradycyjnego. Mamy oczywiście RSI 4H Heatmap Market Scanner, czyli pokazuje, gdzie są overbought i oversold, jakie dane coiny. Bardzo fajna rzecz, jeżeli ktoś gdzieś tam sobie day traduje. Trending Coin Today, czyli w danym dniu jaki był trending coin, jaki był najbardziej trendowany coin na na przykład Twitterze. Także bardzo fajne miejsce do tego, żebyście sobie ten Fear and Greed Index używali. No i oczywiście jak wejdziecie sobie w krypto alerty, to tutaj również macie spanik alertów, najważniejsze alerty, które są najbardziej klikalne, które mogą gdzieś tam wpłynąć na jakieś wydarzenia. Także tutaj to automatycznie Stasiak Journalist Bot oczywiście Wam wrzuca, także bardzo, bardzo fajna rzecz, tak samo jak Whale Alert, który Wam pokazuje alerty o tym, jak duże kwoty gdzie zostały po prostu przeniesione. I oczywiście bardzo ważna rzecz dla ludzi, którzy siedzą cały czas na rynku, czyli Market Alert. Tutaj możecie sobie wejść, kliknąć 3 subskrypcje. Brzmi to, jakby było płatne, <laughs> oczywiście to nie o to chodzi, ponieważ jak klikniecie subskrybuj, to będzie Wam bocik automatycznie na kanał krypto wrzucał informację, kiedy otwiera się i zamyka dana sesja z rynku tradycyjnego. I oczywiście tutaj sekcja HODL, którą jak klikniecie, pojawi Wam się dodatkowy kanał z hodlem, czyli klikam sobie jestem hodlerem i pojawia się dodatkowy kanał hodl. I teraz, moi drodzy, temat bardziej dla ludzi początkujących. Macie takie miejsce, które nazywa się Akademia. Macie szablony, indykatory, słownik lektury.
I tutaj oczywiście bardzo fajny temat. Możecie nabyć bardzo dużo wiedzy, którą musielibyście ogólnie szukać w internecie, a tutaj macie możliwość po prostu sobie sami tego znalezienia. Oczywiście lektury, które warto przeczytać, które wrzucam z moderatorami, wszystkie lektury oczywiście zostały przeczytane. To nie jest tak, że wrzucamy gdzieś lektury, których nie przeczytaliśmy, więc książki, które po prostu warto przeczytać, czy to o tradingu, czy to gdzieś tam o psychologii, lub po prostu książki warte do przeczytania. Oczywiście macie słowniczek, jak wejdziecie sobie na słowniczek, macie najważniejsze pojęcia, które powinniście znać w tradingu, w krypto, ogólnie w szeroko pojętych rynkach finansowych. Oczywiście posegregowane, więc łatwo Wam będzie to znaleźć. Tutaj mamy indykatory, czyli cały czas ten kanał Akademia się rozwija, ponieważ jak wejdziecie sobie w indykatory, to dorzucamy indykatory, których używamy razem z moderatorami, z traderami, z analitykami naszymi i macie to po prostu dokładnie opisane, czyli wchodzicie sobie w taki indykator, czytacie, co on robi, jak on działa, macie do niego również wrzucone screeny, możecie zobaczyć, jak to wygląda, więc tutaj również możecie znaleźć kilka fajnych naprawdę rzeczy, których myślę, że niektórych nie znaliście, a które możecie dodać do swojego tradingu, także zachęcam. Oczywiście szablony to również jest cały czas update'owane, dodawane na to, co potrzebujecie, ale na to również, co my używamy i możecie gdzieś nauczyć się nowych rzeczy, czyli wchodzicie sobie na przykład w formacje techniczne i macie wypisane wszystkie najważniejsze formacje techniczne, jak się nazywają, co ta formacja może oznaczać oraz jak wygląda ona na wykresie. Oczywiście są tutaj różne elementy, więc sobie wejdźcie, poczytajcie, zobaczcie, jak to wszystko wygląda, metodologia Wyckoffa, Elliott Wavesy, także naprawdę tutaj dosyć dużo tej wiedzy na tej akademii się znajduje. I moi drodzy, przejdźmy może do tego, co jeszcze po prostu znajduje się na tym Discordzie. Oczywiście tutaj macie taką zakładkę UAD. W momencie, kiedy chcecie się przepisać, jesteście powiedzmy zarejestrowani na Bybicie, a chcielibyście, tak jak powiedziałem wcześniej, wspomóc i przerzucić się pode mnie, to tutaj jak wejdziecie sobie na UAD, wpisujecie swoje UAD, dajecie sobie przypięte wiadomości i tu macie całą instrukcję, co zrobić, żeby wasze UAD, czyli wasze konto na Bybicie zostało przepięte pode mnie. Oczywiście nic to wam nie zmienia, wspieracie tylko serwer i ewentualnie możecie dostać te nagrody. Oczywiście oficjalne linki, czyli wszystkie moje oficjalne linki, które powinniście znać, żeby was nikt nie zeskamował, bo to jest teraz praktyka, która po prostu jest tak powszechna, że masakra, więc ludzie podają się za kogoś, za różnych innych tam ludzi, którzy działają na Twitterze, na Instagramie i tak dalej i po prostu próbują ludzi oskamować. Tutaj macie sekcję Bybit pytania i tutaj to jest sekcja, która służy tylko i wyłącznie do zadawania pytań na temat giełdy Bybit. Czegoś nie wiecie, czegoś nie umiecie zrobić, macie jakiś kłopot, macie jakiś problem, wchodzicie, wpisujecie, ja czy jakiś inny tam moderator po prostu odpowie wam na dane wasze pytanie. I oczywiście tu jest sekcja Pro Traders. To jest ta sekcja bardziej zaawansowana, do której na ogłoszeniach zresztą wam wpisałem, jak można się dostać. Oczywiście Nie jest to, broń Boże, płatne, jest to po prostu coś, co dodatkowo macie, zostajecie traderami na serwerze i macie taki kanał dodatkowy i głosowy oraz tekstowy, w którym rozmawiacie z bardzo zaawansowanymi osobami na rynku, które naprawdę już siedzą i tutaj rozmawiamy bardzo profesjonalnie, bardzo takie mocne informacje są, no już powiedzmy tu nikt sobie niczego nie tłumaczy, bo raczej są ludzie, którzy naprawdę są doświadczeni. Jest tutaj bardzo dużo rozmów, praktycznie cały czas są rozmowy na poziomie mocno zaawansowanym o rynku, co i jak, ale może nie będę wam wszystkiego mówił, wejdźcie, zaaspirujcie do tej roli, zobaczcie, co tam jest. Naprawdę tutaj jest bardzo, bardzo fajny content dla ludzi stricte zaawansowanych, którzy chcą po prostu troszeczkę więcej, a też mają wiedzę. I oczywiście kanał ogólny, mamy tutaj to bardzo fajnie podzielone, ponieważ jest kanał ogólny, kanał krypto. Na kanale ogólnym rozmawiamy o wszystkim i o niczym. Chcecie porozmawiać o samochodach, o krypto, o pogodzie, <laughs> pośmiać się, pożartować, wchodźcie, to jest kanał po prostu do gadania o wszystkim i o niczym, a na kanale krypto, moi drodzy, rozmawiamy tylko i wyłącznie o krypto, żeby ktoś jak sobie wszedł, wiedział, że na tym kanale jest samo mięso związane z tradingiem, nie musi czegoś nigdzie szukać, więc tutaj staramy się nie pisać pierdół, rzucać jakichś tam dziwnych rzeczy, tylko po prostu jest konkretna rozmowa o tematyce kryptowalut. Oczywiście mamy coś takiego jak rywalizacja. Pamiętajcie, że tutaj na rywalizacji sobie rywalizujemy. Jest oczywiście lista, są wyniki, pierwsze, drugie, trzecie, 10. miejsce. Macie z takiej topki możliwość wygrania nagród, oczywiście za pierwsze 3 miejsca 50, 30, 20 dolarów, ale również jest liga, która jest od 3 miesięcy, właściwie na 3 miesiące, jest już drugi miesiąc, kończymy powoli, więc tak naprawdę od następnej ligi będziecie mogli sobie wziąć w tym udział. Nie jest to tak, jak mówiłem wcześniej, płatne. Wszystko, co jest na tym serwerze, jest darmowe. Nagrody na tych wszystkich ligach oraz konkursach są bardzo, bardzo fajne, także warto sobie wziąć w tym udział. I tutaj, moi drodzy, macie analizy członków na altcoinach i bitcoinie. I tutaj oczywiście na tych analizach wszyscy członkowie z serwera wrzucają swoje analizy, czy to bitcoina, czy to altcoinów, prawda? No i one mogą być komentowane, one mogą być przerabiane na live'ach, gdzieś tam ktoś się może coś dowiedzieć, zobaczyć, jakie macie spojrzenie, może się zainspirować, może nie, więc bardzo fajne też miejsce, ale również wyniki futures, które są wrzucane stricte przez użytkowników, czyli to są zagrania, które są zrobione stricte przez użytkowników mojego Discorda. Więc tutaj jakbyście sobie zobaczyli, ja osobiście uważam, że ludzie, którzy przychodzili na początku na tego Discorda, są teraz zrobili niewiarygodny postęp, jeżeli chodzi o ich rozgrywanie, ale nie plakietkowanie się i robienie 100x na czuja, tylko wiadomo, że są też takie plakietki, ale pamiętajcie, że dźwignia nie ma znaczenia, tylko ilość kontraktów. Więc tutaj możecie zobaczyć, jak ludzie się rozwijają, jak tradują. Naprawdę ten poziom cały czas się zwiększa, jest to widoczne, ponieważ zresztą Tak naprawdę w tym momencie na ekranie możecie sobie zobaczyć, jakie są opinie też ludzi. To nie są opinie, które ja sobie zmyśliłem, wymyśliłem, tylko to są stricte opinie ludzi, którzy siedzą na tym serwerze, korzystają i coś z niego po prostu mają. Coś mogą się więcej nauczyć. Ja mam satysfakcję niesamowitą, że też ludzie siedząc u mnie na Discordzie mają jakąś tam wiedzę, coraz większą naukę i naprawdę sobie radzą w tym rynku coraz bardziej, robią pełnoprawne analizy, które nieraz są przekozackie. Więc no naprawdę bardzo, bardzo fajnie to tutaj, muszę przyznać, wygląda. Oczywiście lecimy dalej, moi drodzy. Copy Trading, czyli kanał, który jest przeznaczony tylko i wyłącznie do rozmów o copy tradingu na Bybicie, do czego Was zapraszam. Dosyć ciekawe miejsce, można się dowiedzieć wielu rzeczy, zapytać o wiele rzeczy, jeżeli z tego copy tradingu korzystacie. Oczywiście memki, jak macie zbyt duże ciśnienie i musicie gdzieś wrzucić coś śmiesznego, no to macie od tego memki, możecie sobie tu wejść, zobaczyć, pośmiać się trochę, to naprawdę czasem są hitowe elementy. Launchpady, oczywiście tutaj sobie rozmawiamy oraz wrzucamy launchpady oraz listingi nowych coinów, także warto na to wejść. No i oczywiście darmówki, czyli tutaj użytkownicy wrzucają wszystkie akcje, na których możecie sobie dostać airdropy, dostać darmowe coiny, darmowe pieniądze z różnych, różnych akcji z całej sieci kryptowalutowej. Moi drodzy, bardzo fajna, najważniejsza rzecz, kanały głosowe. Macie kanały głosowe, gdzie możecie spogadać jeden na jeden, macie Daily Talk. Daily Talk oczywiście zachęcam do korzystania z niego, co zresztą robicie dosyć często. Wchodźcie, rozmawiajcie, siedźcie tam ile macie ochotę. Jeżeli moderatorzy zobaczą, że siedzicie, zaczynacie rozmawiać, to też dołączą, też pomogą, też porozmawiają. Ja też bardzo często, moi drodzy, robię takie spontaniczne live'y, które po prostu są spontaniczne, czyli nie zapowiadam ich wcześniej, piszę za 15 minut siadamy, uczymy się, rozmawiamy na jakieś tematy, więc możecie sobie z tego też skorzystać, też wpaść. Ten Daily Talk staram się, żeby był taki dosyć mocno aktywny, ale też od Was to zależy i to jest zrobione stricte dla Was. Jeżeli macie ochotę porozmawiać z ludźmi na serwerze, rozegrać może coś na żywo, co też czasem się tutaj dzieje, śmiało zapraszam. Ja oczywiście również wszystkie swoje rozegrania wrzucam Wam na bieżąco na Discordzie, więc macie pewność tego, że to, co ja traduję, jest realne, to, co ja wrzucam pieniądze, jakie pieniądze wrzucam oraz jak wyglądają moje pozycje, powiela się z tym, co wrzucam Wam na analizach. I moi drodzy, może jeszcze jedna ważna rzecz z problemów technicznych, które mogą pojawić się na serwerze, to jest to, że jeżeli się logujecie na ten serwer, to możecie nie widzieć wszystkich kanałów, więc pamiętajcie o tym, żeby wejść na weryfikacja zasady i tutaj ptaszkiem odznaczyć weryfikacja zasady. Jeżeli dalej Wam to nie będzie działało, to zalecam Wam albo przeinstalowanie Discorda, zainstalowanie po prostu jeszcze raz, albo kliknięcie tutaj w przeglądaj kanały, bo czasem to się defaultowo wyłącza i po prostu nie widzicie tych kanałów, dlatego możecie mieć niejako problem techniczny.
No widzicie, tutaj chłopaki na ProTraders też wrzucają cały czas jakieś swoje wizje i na ten temat rozmawiamy. Także moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się temat Discordowy podoba. Podoba Wam się przede wszystkim mój Discord. Mam nadzieję, że te osoby, które są na Discordzie, są zadowolone, a tylko i wyłącznie jeszcze więcej tych osób będzie dochodziło, będzie korzystało, bo naprawdę uwierzcie mi, to jest mega zajebisty trading hub. Macie tutaj i wiedzę, macie ludzi, którzy cały czas rozmawiają. Naprawdę, jak teraz sobie zobaczycie na ekran, możecie zobaczyć statystyki, jakie są. Tu są tysiące godzin przegadane na kanałach głosowych, tu są tysiące wiadomości w skali tygodnia, także ten serwer naprawdę bardzo, bardzo mocno żyje. Myślę, że jest jednym z bardziej aktywnych serwerów kryptowalutowych w sieci. Nie będę mówił, że najbardziej, bo nie znam wszystkich, ale na pewno jest jednym z bardziej aktywnych serwerów, także uwierzcie mi, że wejście na ten serwer, do czego nie namawiam, to jest wszystko dobrowolne, może naprawdę fajnie zwiększyć wasze umiejętności tradingowe. Na tym mi najbardziej zależy. Ja również staram się wam gdzieś tam, ile mam czasu, no bo tego czasu też nie mam cały czas, bo też prowadzę gdzieś jakieś biznesy, więc no, czas jest ograniczony, ale tyle, ile go mam, staram się wam stworzyć miejsce do tego, żebyście rozwijali swoje umiejętności tradingowe, poznawali od amatorskich elementów do bardzo zaawansowanych rozmów ludzi, którzy są bardzo długo na rynku i po prostu do tego, żebyście korzystali. No ja takiego narzędzia niestety na początku swojej drogi nie miałem, czego bardzo żałuję, bo na pewno dużo szybciej doszedłbym do pewnej wiedzy, którą mam w tym momencie, gdybym miał takiego Discorda, więc wchodźcie, korzystajcie do woli, wpisujcie swoje uwagi, wpisujcie, rozmawiajcie z ludźmi, ile tylko macie ochotę. Tutaj tak naprawdę rozmowa toczy się 24 godziny na dobę, czasem wejdziecie o 3 w nocy, jest dosyć mocna zagorzała rozmowa, więc do tego serdecznie Was zapraszam. I jeszcze na szybko tylko, moi drodzy, pamiętajcie, że macie tutaj taki kanał jak pomoc. Jak sobie wejdziecie, możecie utworzyć nowe zgłoszenie i anonimowo napisać do mnie czy do moderatorów, jeżeli coś Wam się nie podoba, jeżeli jest jakiś problem skamerski i tak dalej, i tak dalej, to tutaj wszystkie pomysły oraz problemy możecie po prostu zgłaszać. Także dzięki Wam jeszcze raz za oglądnięcie odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam nadzieję, że gdzieś tam troszeczkę Wam to rozjaśniło, jak ten mój Discord wygląda. Pamiętajcie, każdy jest mile widziany. Czy jesteście z reflinka, czy jesteście bez reflinka, każdy jest tak samo mile widziany i każdy ma dostęp do pełnego kontentu i do wszystkich narzędzi, jakie dla Was zapewniam. A uwierzcie mi, w planach jest jeszcze kilka innych narzędzi, które są naprawdę drogie i nie ma w Polsce serwera, znaczy są serwery, które je udostępniają, ale niestety nie za darmo. U mnie będziecie je mieli w 100% ode mnie po prostu za free, też za to, że się odwdzięczacie. Mamy po prostu możliwość kupowania tych narzędzi, korzystania z tego. No i cóż, zapraszam, dziękuję, życzę miłego dnia. Trzymajcie się, do następnego.